Witam wszystkich, witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie się bawię z moim zegarkiem, który tutaj ma możliwość, jest, oj, jest coś takiego jak Xtranceiver. Jest to po prostu połączenie, jak tutaj mm, widzicie. Na moim, na Nintendo D S i, D S i X L, Nintendo trzy D S mm, z wbudowaną kamerą mm, można rozmawiać ze znajomymi właśnie przez ten telefon, przez to specjalne urządzenie. Natomiast gracze, którzy, osoby, które nie posiadają y, właśnie kamerki, na przykład Nintendo D S, Nintendo D S Lite, to mogą tylko dźwięk wysyłać, audio tylko. I działa to w następujący sposób. Kamera mm, automatycznie mm, przesyła wszystko, a jeżeli chcemy coś powiedzieć, to używamy, należy nacisnąć A i mamy możliwość nagrania krótkiej wiadomości, taka jaka mm, tutaj będzie długość wyświetlana, na przykład: o, witaj, tu Hikomikos. O, witaj, tu Hikomikos. No i to tak wygląda i można sobie przesyłać wiadomości. No cześć, co tam u ciebie? No cześć, co tam u ciebie? No i to jest o tyle fajne, że mm, można z tego korzystać przez Wi-Fi i można rozmawiać ze znajomymi. Mm, aby właśnie mówi, wciska się A i R, żeby przekazać wiadomość. Tu, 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 tu. Mm. B, żeby wyłączyć, zakończyć rozmowę. X, włączyć graffiti. Um, używaj graffiti. Select. O, informacje. No i gdzie tego mogę użyć? Co to daje? <gasps> Działa, działa. Zobaczcie, co się dzieje z moim ekranem. W ogóle zmienił się na czarno-biały kolor. Nie na czarno-biały. Gumka wyciera tylko te ślady, a to co? Pieczątki. Serduszka. Super. Więc tak to wygląda. Co tu jeszcze można zrobić? Mamy przycisk Start Select. O, w ten sposób mam zapauzowaną kamerę. Nie, nie wysyłam już właśnie tych informacji. Co to jest za paseczek?
By zmienić swój głos. Aha! Czyli wyżej. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wow! Trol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 o, trolololo. <laughs> Dobra, można tutaj się bawić. Strzałka, zmień swoje wideo. Ale ja wcisnąłem chyba pauzę, więc start. Ok, a strzałka co daje? Wow! Widzicie, zmienia się kolor, czarno-biały. Mm. To jest jakiś inny? Czarno-biały, kolorowy. Negatyw i sepia. Mamy możliwość zmiany. Jak jakbyście mnie chcieli zobaczyć, to jestem właśnie w kamerce. Mm. Co jeszcze jest tutaj? Podwójne L? Dwa razy? To chyba nie z tej strony. L dwa razy. O! Co się stało? Co to było? Ej. Double the size video display only color. Tylko dzwoniący może jej użyć. Tak, czyli ja nie mogę używać tego, ale co to daje? O żal, nawet nie wiem, co to robi.
Może, ale nawet nie wiem, co to robi.
Dobra. Ym... No to jeśli chodzi o te opcje, no to tak mniej więcej chyba wszystko zrobiłem to, co się da zrobić. Można rysować, no to chyba każdy wie. Pieczątki, mazanie, rysowanie. Można też zapauzować ten. Co ja tu jeszcze? Wyjście. Tu jest jakaś pauza. Nie wiem, co ona robi. Głośnik, mikrofon, mówię do ciebie.
Głośnik, mikrofon, mówię do ciebie.
Dobra. Nu, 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 nu. La, la, la. Dobra, kończymy rozmowę. Dobra, no to tyle.